Na Hungaroringu ma być piekło na ziemi, ale szykuje się fenomenalny weekend. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na W oku padoku przed Grand Prix Węgier. No i od razu zacznę od tego, że Lando Norris i Esteban Ocon postanowili nawiązać do trofeum na Grand Prix Węgier. Oczywiście do tej pięknej porcelany, którą przygotowuje Herend Porcelain i która jest no, dosyć niezwykłym trofeum, bo po prostu <laughs> drugiego takiego nie ma. Natomiast jeśli pamiętacie, to Lando Norris nie popisał się specjalnie, rozbijając trofeum należące do Maxa Verstappena. Swoim sposobem otwierał szampana, trofeum spadło, podstawa się ułamała, była z tego afera, niby trochę żartowali, a później Lando Norrisowi zrobiło się głupio. Pięć czy tam sześć tygodni później ta fabryka porcelany Herend Porcelain dostarczyła nowe trofeum Maxowi, no ale teraz, żeby zadość uczynić tej fabryce, Lando poprosił ich o to, żeby przygotowali mu malowanie jego kasku i tak właśnie się stało. Piękny kask Lando Norrisa, piękny również Estebana Ocona. Estebana Ocona po prostu dosyć wiernie oddaje to trofeum. Lando Norris tam wplótł elementy zwierząt jeszcze do tego. No to tyle w sprawie trofeum. O czym powiem dzisiaj? Między innymi wrócę do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo wspominali o tym ostatnio i Lewis Hamilton i Max Verstappen. To po pierwsze. Po drugie, będzie o filmie, bo zapomniałem o tym filmie z Bradem Pittem, oczywiście, króciutko. O tym, że Red Bull chyba trochę traci nerwy, o tym, na czym polegał problem w Mercedesie, dlaczego tak długo się nie podnosili. Odniosę się do ciekawego wywiadu, który Auto Motor und Sport przeprowadził z Fredem Vasseurem, czyli szefem Ferrari. No i oczywiście będzie jeszcze kilka aktualnych informacji, na przykład taka, że temperatury na Hungaroringu mają przekraczać trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Naprawdę będzie piekło. Piekło dla kibiców. Jeśli ktokolwiek się wybiera, to się na to bardzo dobrze przygotujcie. Była już powódź na Hungaroringu, to znaczy taka ulewa, że mm, te wszystkie studzienki nie nadążały z odprowadzaniem wody. Z tego co widziałem, to się deszcze na weekend nie szykują. W związku z tym raczej to będzie suche i bardzo, bardzo gorące Grand Prix. No i oczywiście będzie miało bardzo duże znaczenie pod kątem zarządzania opon, oczywiście pit stopów i całym samochodem, tych otworów chłodzących samochód pojawi się zdecydowanie więcej. Przejdę do tego, bo to dotyczy również e, takiej drobnej awanturki między McLarenem a Red Bullem. Wspominałem ostatnio o piesku <laughs> nowym, Piera Gasly'ego, no i wywołałem temat, bo Leo i Roscoe się poznali, czyli pies Lewisa Hamiltona i Charlesa Leclerca. No muszą się zapoznawać, jeśli będą ze sobą spędzać dużo czasu. Oczywiście było dużo śmiechu z tego powodu. Nawet Formuła jeden przygotowała nową sytuację transferową i tam w takiej grafice zamiast Lewisa Hamiltona i Charlesa Leclerca umieściła właśnie Leo i Roscoe. No to w sprawie Lewisa Hamiltona nie odniosłem się w ogóle do tego trailera dotyczącego filmu o zaskakującym tytule F jeden, pewnie już o nim dużo słyszeliście. I jedną rzecz tylko podejmę, bo ten temat się pojawiał i tak, jestem przekonany, że te wszystkie sceny wyścigowe zostaną oddane w fenomenalnie i może Formuła jeden w jakiś sposób na tym skorzysta, pokazując i sprawiając, że to show będzie jeszcze większe, jeszcze lepsze. No ale Brad Pitt jadący bez Hansa, Head and Neck System, aj, aj się zapomniało, a to dosyć ważne, jak wyścig tworzyli i Niki Lauda pomagał i był konsultantem, to nie pojawiły się takie wtopy, a tutaj się pojawiła. No to muszę przyznać, że mi się nie podoba, bo to jest taki szczegół, który dla tych, którzy kochają Formułę jeden, jednak ma znaczenie. No ale oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie tylko ludzie zajmujący się Formułą jeden i żyjącą for-, żyjący Formułą jeden będą ten film oglądać. Mam nadzieję, że więcej takich wtop po prostu nie będzie i że to jakiś tam wypadek przy pracy. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tym filmie, bo jeszcze o nim nie gadaliśmy, a jakoś często o nim wspominałem i sprawa umknęła. To w takim razie teraz będzie o wściekłości McLarena i mówili o tym i Andrea Stella, szef zespołu, i Zak Brown, czyli dyrektor zarządzający. Sprawa dotyczy tego skasowanego czasu okrążenia Oscara Piastriego z Austrii, dlatego że przeszli już w jakiś sposób nad tym do porządku dziennego, natomiast gdyby ten czas okrążenia nie został skasowany, to jest wielce prawdopodobne, że Oscar Piastri wygrałby wyścig, a nie George Russell po tej kolizji Maxa Verstappena i Lando Norrisa. I teraz chodzi o to, że sędziowie posłużyli się czymś, co wcześniej uznali za niewystarczający dowód. To znaczy posłużyli się obrazem z kamery, który po pierwsze nie przekonuje, po drugie dotyczył tylko Oscara Piastriego, a nie innych kierowców i kiedy taka sytuacja miała miejsce w Austin i dotyczyła Alexa Albona, to uznali, że nie mogą się posłużyć tym dowodem, bo jest związany z jednym kierowcą, a nie mieli oglądu sytuacji dotyczącego innych kierowców i wtedy oddalili protest Haasa. A tutaj w takiej samej sytuacji postanowili jednak skorzystać z tego i w McLarenie się zdenerwowali i wcale im się nie dziwię, bo rzeczywiście mogli walczyć o zwycięstwo w tym wyścigu i proszą jedynie, żeby jakoś tam sędziowie i F I A doszli ze sobą do porządku i uznali, jak jest, tak czy siak, żebyśmy mieli taką samą wykładnię. Podpisuję się pod tym, bo to jest mylące i uważam też, że Oscar Piastri został skrzywdzony i się nie dziwię złości, bo też mi się wydaje, że no akurat ten zakręt szósty budził dużo kontrowersji. Wydaje mi się, że te dowody były niewystarczające. Tam się posłużyli z niedotrzymaniem procedur formalnych w związku z tym protestem McLarena, natomiast sprawa jest śliska i jakby wprowadzili ten pasek żwirowy, to by moim zdaniem załatwiło sprawę. No to jedziemy dalej w sprawie irytacji, bo Williams jest coraz mocniej po-, poirytowany i James Vowles nawet wyraził takie zdanie, że już tak może by pan Carlos Sainz się zdecydował, dokąd zmierza, czy chce, czy nie chce. I ja go trochę rozumiem, w sensie nie Carlosa Sainza, też go trochę rozumiem, ale Jamesa Vowlesa, dlatego że no chyba wszyscy już chcieliby mieć za sobą. Carlos Sainz trzyma tam, trzyma ten korek w butelce transferowej, jak to określił Kevin Magnussen, który chyba się pożegna z Formułą jeden, o czym za chwilę. No ale James Vowles sprawia stawę, stawia sprawę w ten sposób. Chciałbym mieć kierowcę, który będzie oddany temu zespołowi i będzie miał poczucie, że tworzymy razem coś nowego, a nie przychodzi tylko pojeździć. I ten program stworzony przez Jamesa Vowlesa w Williamsie zaczął procentować. On chce zostawić na tym swój odcisk, swój ślad, swoją pieczęć postawić na rozwoju Williamsa. No i ma nadzieję, że kierowca, który dołączy do zespołu, będzie miał takie poczucie, że razem z Alexem Albonem i Jamesem Vowlesem i całym zespołem, do którego udało się pozyskać między innymi Matta Harmona z Alpine, że ta cała ekipa no po prostu da radę i będzie tworzyć wspaniały zespół, który znowu zacznie osiągać sukcesy. A Carlos Sainz to wszystko wstrzymuje. No to w sprawie tych ogłoszeń Racing News trzysta sześćdziesiąt pięć, ale nie tylko, coraz więcej takich sygnałów dochodzi. Twierdzi, że w najbliższym czasie, w najbliższym tygodniu albo przy okazji weekendu w Belgii Esteban Ocon zostanie ogłoszony jako nowy kierowca Haasa, czyli będziemy mieli Olivera Bearmana oraz yy, właśnie Estebana Ocona. Bardzo wysoki skład kierowców, obaj prawie pod metr dziewięćdziesiąt, więc konstruktorzy nadwozia kokpitu nie będą zachwyceni. Przy okazji okazało się, że Haas, co nie jest oczywiście niespodzianką, przedłuża do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku kontrakt z Ferrari na dostawę silników. Okej, to jeszcze jeden element związany z Haasem i Toyotą, bo to jest dosyć istotne, a potem będzie o Maxie Verstappenie i Lewisie Hamiltonie w aspekcie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Otóż pojawiły się takie pogłoski, że Toyota miałaby mm, dostarczać silniki do Haasa, a może znowu wrócić do Formuły jeden. Okazuje się, że gdzieś tam coś gdzieś dźwięczało, ale nie do końca. Próbują się ze sobą związać i dogadać w kwestii wykorzystania tunelu aerodynamicznego Toyoty w Kolonii. Z tego tunelu korzystał do tej pory McLaren, ale McLaren ma swój, no i Toyota chętnie by go wykorzystała, bo to są pieniążki oczywiście i to dosyć konkretne sumy. No i ma nadzieję, że Haas będzie chciał skorzystać z tej opcji. Haas korzysta z tunelu w Maranello, natomiast rozważają taką opcję. Mieliby tam zacieśnić jeszcze współpracę dotyczącą właśnie rozwoju aerodynamiki, natomiast to jest wszystko, na co może liczyć w tym momencie Haas i na co porwie się Toyota. Na pewno nie będzie wracać do Formuły jeden, na pewno nie planuje dostarczać silników i być partnerem technologicznym. Max Verstappen wspomniał, właściwie to się niedawno wydało przy okazji Drive to Survive, ale ktoś do tego wrócił, już wiadomo, o co chodziło, że po tej kolizji z Lewisem Hamiltonem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Max odczu-, odczuwał oczywiście skutki tego uderzenia, kiedy zetknęli się w Copse i z, uderzył w bandy z przeciążeniem <laughs> pięćdziesiąt jeden G, no trudno, żeby nie odczuwał tego później. Natomiast twierdzi, że przez jakiś czas później miał problemy z widzeniem, że pojawiało się coś takiego, to, to widzenie, nie wiem, może było nie do końca ostre, szczególnie wtedy, kiedy patrzył na jakieś ekrany i że doskwierało mu najbardziej wtedy, kiedy gonił go Lewis Hamilton w Austin i że tam odczuwał to bardzo. I to był dosyć poważny problem i to wypłynęło <laughs> dopiero po tak długim czasie. Z kolei Lewis Hamilton przyznał, że pozbieranie się po tych wydarzeniach z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zajęło mu bardzo dużo czasu i właściwie tak z tego wynikało, że nie wiadomo, czy już się do końca pozbierał, czy nie. Natomiast to był taki cios, który sprawił, że ten kolejny sezon był dla niego ekstremalnie trudny tak naprawdę i e, że po takich wydarzeniach e, po prostu jest się ciężko pozbierać. I ja się nie dziwię Lewisowi Hamiltonowi. No to w takim razie będzie jeszcze o Mercedesie i będzie o Ferrari. No to skoro może powiedziałem o tym Lewisie Hamiltonie, to o Ferrari, to to Wolff ostrzega, żeby tam studzić emocje i że hat-trick Mercedesa, no to byłoby trudne, ale rzeczywiście <laughs> wygrali dwa ostatnie wyścigi, no bo wygrali w Austrii i wygrali również ostatnio na Silverstone. Na Hungaroringu Lewis Hamilton czuje się fenomenalnie, ma tutaj osiem zwycięstw, chyba dziewięć pole positions, jeśli dobrze pamiętam. No ale Toto Wolff mówi spokojnie, spokojnie, na pewno, i to jestem przekonany, będzie niesamowicie zacięta walka między McLarenem, Mercedesem, Red Bullem i być może Ferrari, o czym za chwilę. Ale zastanawialiśmy się w Viaplayu bardzo często, z czego biorą się te problemy Mercedesa? Dlaczego oni tak długo nie potrafili zrozumieć, na czym polegają te problemy i tak długo nie potrafili zmienić koncepcji, podejścia, wyciągnąć wniosków, wprowadzić czegoś, co by sprawiło, że Mercedes przyspieszy. Udało się to dopiero ostatnio. No i słuchajcie, bo bardzo ciekawą rzecz powiedział James Allison właściwie o całej działalności Mercedesa, bo powiedział, że sukcesy, które osiągali wcześniej i sposób, w jaki działały poszczególne działy w fabryce, Był taki, jaki był i dawał im możliwość osiągania tych sukcesów. Natomiast zmiana regulacji technicznych sprawiła, że już zdecydowanie wcześniej powinni się zorientować, że te działy powinny ze sobą współpracować inaczej. W dużej mierze kontynuowaliśmy sposób współpracy w, w tych okolicznościach i nie byliśmy wystarczająco samokrytyczni, aby rozpoznać, że w nowym świecie istniały słabości tego podejścia, które nie miały znaczenia w tym starym świecie. Zapłaciliśmy za to wysoką cenę. I teraz jak działali w tym starym świecie? Kluczowe grupy inżynieryjne współdziałały ze sobą w zespole. Tak więc aerodynamika z dynamiką pojazdu, dynamika pojazdu z torem i tor z tymi dwiema grupami. Teraz chodziło o to, że oni chyba nie docenili, jak bardzo dział zajmujący się podłogą i aerodynamiką musi współpracować z zawieszeniem. I jak to jest istotne. I przez to, że te działy niewystarczająco mocno współpracowały, właśnie nie wyszło to, co, to, co wyjść powinno tak naprawdę w Mercedesie. Właściwie w starym świecie byłoby nieefektywnym marnowaniem czasu na martwienie się o interakcję jednej grupy z drugą, tak mówi James Allison, w szczególnie intensywny sposób, ponieważ były one w pewnym stopniu niezależne od siebie, a teraz są po prostu całkowicie od siebie zależne i ta interakcja musi być bardzo ścisła. A no właśnie, i nie jest tak, że tam sobie wymyślą projekt zawieszenia, ci sobie wymyślą projekt podłogi, ale to wszystko musi być wspólnym dziełem. I teraz zobaczcie, jakim niezwykłym darem dla Red Bulla był Adrian Newey, który od razu o tym wiedział i który wskazywał konkretne obszary, które jego zdaniem będą najistotniejsze w konstruowaniu samochodu. Zawieszenie, podłoga, nie generować całkowitego docisku z podłogi, bo to nie ma sensu, bo się skończy odbijaniem. Tył podłogi jest kluczowy i to tylne zawieszenie. No i co się stało? No to widzieliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No to na koniec dla fanów Ferrari coś, bo Fred Vasseur też udzielił bardzo ciekawego wywiadu Auto Motor und Sport, w którym właściwie wyciągnąłem trzy takie kluczowe elementy. Po pierwsze, próbuję przekonać Włochów do większego ryzyka w podejmowaniu decyzji we wszystkim, e, czyli na przykład w walce o takie mikroosiągi, które są związane, nie wiem, z chłodzeniem, czy z ścieraniem deski, czy z zawartością różnych płynów w, w bolidzie, bo w razie czego zawsze mogą zwolnić, ale te setne części sekundy poskładane w jedną czy w dwie dziesiąte dają bardzo dużo i że Włosi bali się tego podejmowania ryzyka, bo bali się błędu, bo bali się, że coś nie wyjdzie. I Fred Vasseur pcha ich do tego, mówi: próbujmy, najwyżej popełnimy błąd, oczywiście nikt nie lubi błędów, ale próbujmy to robić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz.
Powiedział, że no, włoska mentalność jest specyficzna i on się jej uczy i już się dużo nauczył, natomiast Włosi są bardzo emocjonalni i ciągle musi ich przekonywać, że radość po zwycięstwie w Monako jest jak najbardziej zasłużona, ale to jeszcze nie znaczy, że <laughs> zdobyli mistrzowski tytuł, a jeśli się nie uda, tak jak się nie udało w Kanadzie, to nie znaczy, że zespół zjechał gdzieś na szary koniec, tylko po prostu popełnili jakieś błędy, z których trzeba wyciągnąć wnioski. A Włosi taka odtąd dotąd, E K G. No i że to jest po prostu bardzo trudne i że trochę już się tego nauczył i Włosi też się już trochę jego uczą i że Anglicy są zdecydowanie <laughs> bardziej powściągliwi przy okazji takich sytuacji, więc łatwiej jest zarządzać takimi zespołami. No i jeszcze jedna rzecz, że kluczowe jest wyciąganie wniosków dotyczących opon, zachowania tych opon, że oni w Kanadzie na przykład źle ustawili ciśnienia w oponach i że tak naprawdę zrozumienie opon daje znacznie więcej niż poprawki samochodu. Poprawki trzeba wprowadzać, żeby nie zostawać w tyle, ale te opony dają yy, najwięcej. No i że oni ciągle się zmagali z tym, że samochód po prostu jest niestabilny w szybkich zakrętach i że porównywanie pakietów na Silverstone, potraktowanie y, treningów piątkowych jako przygotowania tak naprawdę sesji testowych sprawiło, że yy, no, wyciągnęli odpowiednie wnioski. No i to chyba tyle w sprawie Ferrari, natomiast podoba mi się to, co robi tam Fred Vasseur. Podoba mi się, że się to wszystko zmienia. Ciągle popełniają błędy, to im się zdarza. Natomiast wydaje mi się, że z takim podejściem rzeczywiście Fred Vasseur chce zrobić coś nowego. Jest duża szansa, że to nowe się zadzieje i że zespół przyspieszy i mam nadzieję, że będziemy mieli osiem samochodów w takiej bliskiej rywalizacji na Hungaroringu. Kto jest faworytem? Nie mam zielonego pojęcia, natomiast kurczę, nie wspomniałem jeszcze o tej jednej historii, czyli o Red Bullu i McLarenie. Jakoś mi to umknęło. No to jeszcze na koniec. Red Bull chyba trochę, trochę traci nerwy, bo zaczyna się doszukiwać w innych zespołach już takich hmm, mikroznamion przyspieszania i oczywiście pod lupą najbardziej jest McLaren, bo McLaren najbra- najbardziej się zbliżył, chociaż mam wrażenie, że teraz Mercedes jest tak samo blisko jak McLaren, przekonamy się na Hungaroringu. Natomiast chodziło o to, że, że podczas piątkowych treningów są w mm, osłonach bębnów hamulców zainstalowane czujniki. I to jest ok. I one potem muszą być zdjęte i te dziury nie mogą być odsłonięte. No i w Red Bullu twierdzą, że w McLarenie były. I F I A skontrolowała McLarena i się okazuje, że nie, że były zasłonięte, zaklejone. No i y, to nie jest jakaś tam wielka afera, ale bardziej zmierzam do tego, że jeśli takie rzeczy zajmują już Red Bulla, to znaczy, że sytuacja jest naprawdę napięta i oni doskonale zdają sobie z tego sprawę, jak trudno może im być w tym roku wywalczyć mistrzowski tytuł konstruktorów. Z kierowców powinni sobie dać radę z Maxem Verstappenem w takiej formie przynajmniej, natomiast konstruktorów może być ciężko. No i uwaga, to są ewidentnie, jak dla mnie, dwa ostatnie wyścigi prawdy dla Checo Pereza. Jeśli się obudzi, przetrwa, jeśli będzie tak jak ostatnio, to się pożegnają z Sergio Perezem i nie będzie litości dla Meksykanina. Sprawdzimy niedługo. Zapraszam Was na cały weekend oczywiście z Formułą jeden Viaplay. Trzymajcie się, miłego weekendu. U nas jest gorąco, u nich jest gorąco, będzie super ciekawie. Dbajcie o siebie, pijcie dużo, współczujemy kierowcom, którzy będą się tam musieli chłodzić i widzimy się i słyszymy po Grand Prix Węgier. Do zobaczenia.